I szanowni państwo, to rozpoczynamy blok ultrabuletowy, w którym zapewne dramaturgia będzie duża, a przynajmniej nie mała. No i tak oto zakończył się ten pojedynek. 6 sekund niecałe zostało mi na zegarze. Ale tutaj jakbym się zastanawiał, tutaj by mi mysz odjechała czy cokolwiek, to już przeciwnik, widząc co się święci, zapewne skorzystałby z tego, no i zacząłby wykonywać te ruchy szybsze swoje i tak oto za pośrednictwem czasu wygrałby tę partię. Trochę się zdziwiłem sam sobie, że dorabiam tutaj hetmana, bowiem zacząłem się zastanawiać, czy to słuszna koncepcja. Tutaj w obliczu tego, że no właśnie to Ultra Bullet i wtedy to chyba jakieś 10 sekund, może mniej mi zostało. I jeszcze wykonałem roszadę, co też było ryzykownym posunięciem, przez które zabierano niemało czasu. No mówiąc niemało, mam na myśli, co prawda, sekundy, czy nawet ułamki sekund, ale w Ultra Bullecie, no to już potrafi zrobić całkiem dużą różnicę. Okej. Tutaj państwa pozostawiam z tą decyzją. Mogą państwo dać znać, czy w obliczu tego, że to Ultra Bullet, zaznaczam, promowaliby państwo piona na hetmana i wykonaliby roszadę. I jak ewentualnie ta partia mogłaby się zakończyć. A tymczasem życzę spokojnego popołudnia i do zobaczenia.